Cześć, siema, witam serdecznie z tej strony Konti w krótkim vlogu, w którym to chciałem się z wami podzielić drobną informacją, a dodatkowo chciałem również zorganizować coś dla was. Pamiętacie, jak wspominałem, że cel na ten rok to 1500 subów na YouTubie? Tak się składa, że troszeczkę się przyspieszył, że tak powiem, ten próg, ta realizacja, jak widzicie, tu gdzieś będziecie widzieć. I z tej racji chciałem wam zorganizować drobnego giveawaya na Paysafecardy. Będę miał 100 zł dla was do rozdania, 5 kodów po dwie dyszki, więc akurat tak ze startem ligi, albo ktoś będzie chciał na przykład sobie doładować punkciki, albo już będziecie mieć dodatkowego boosta do ewentualnego support packa, lub nie wiem, będziecie chcieli na przykład dać mi donata z tych PSC-ów. To już jest kwestia indywidualna, zrobicie z tą kasą co będziecie chcieli. Warunkiem jest wpisanie w komentarzu 1500 hype, tak? 1500 hype. Wiecie, że 1500 subów i te sprawy, nie? Do końca roku już mamy troszeczkę czasu, więc może wbijemy 1600, 1700 subów, zobaczymy, czas pokaże. Dodatkowym warunkiem jest oczywiście posiadanie suba na kanale, żeby nie było. Jeżeli ktoś nie ma, a chciałby zgarnąć PSC-ka, to fajnie było, żeby zostawił i przy okazji go nie cofnął, nawet jak już wygra lub nie wygra, <laughs> bo to by było miłe z waszej strony. I druga sprawa też, również miło by było nie zakładanie dodatkowych kont na Google, na YouTubie, żeby zwiększyć swoje szanse na wygraną. Grajmy fair play i tego się trzymajmy, każdy będzie miał jedną szansę. Oczywiście powielone komentarze również nie będą brane pod uwagę. I standardowo wylosujemy sobie za pomocą tego programu, co tam kiedyś też losowałem PSC, chyba już nie pamiętam. Zwycięzców 5 osób, jak już wspomniałem, dwie dyszki dla każdego, stówka w sumie PSC do wykorzystania. Możecie sobie doładować Steama, możecie sobie, nie wiem, kupić cokolwiek innego, nie wiem, Lola, jak gracie w Lola, to też sobie możecie doładować RPG i inne tego typu rzeczy. Tak więc tyle ode mnie. Oczywiście przypominam, że dziś jest piątek 13 grudnia. Mam nadzieję, że nikomu to nie przyniesie pecha. Trzymajcie się tego, że zabobony są złe i nie ma co się nimi przejmować. Tak więc piątek 13 nie powinien przynieść nikomu niczego złego. Tak więc liga 21 godzina, ruszamy z ligą Metamorphs, Conquerors of the Atlas, ciśniemy nockę. Przy PoE prawdopodobnie jak się uda, to będę chciał możliwie jak najszybciej przebiec akty, oczywiście, żeby dotrzeć do mapek, poznać nowy Atlas, nowych bossów, nowe mechanizmy, Watchstone'y, nowe kurde unikaty, nowe influenza itemy i cała masa innych rzeczy. Tak więc jeszcze raz, 1500 hype pod filmem w komentarzu, bierzecie udział w losowaniu, zostawiacie suba, jeżeli ktoś ma ochotę, to możecie zostawić również łapkę, a jeżeli ktoś już naprawdę bardzo ma ochotę, to możecie wesprzeć mnie albo poprzez Patronite, albo poprzez bezpośrednie wsparcie ze strony YouTube, które znajdziecie również pod tym filmem, taki przycisk wesprzyj i tak dalej. Tyle ode mnie. Do zobaczenia na Twitchu, do zobaczenia w kolejnych materiałach, a tych pewnie pojawi się jeszcze trochę w związku z samą Ligą Metamorph. Plus niedługo pewnie też możliwe, że wyjdzie aktualizacja do Wolcena, ten Content Patch 3, na to liczę, czekam na niego, plus później ma wyjść oficjalne już wydanie Wolcena, więc też na pewno się pojawi trochę materiałów, więc ogólnie jeżeli chodzi o Hack'n'Slash, to będzie się w tym i w przyszłym roku jeszcze całkiem sporo działo. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!